Nie wiem, czy wiecie, że w Anglii zrobiło się ciepło. Wszyscy, którzy jesteście w Polsce, to tam toniecie w tych wysokich temperaturach, a myśmy tu mieli dziesięć stopni i tak z zazdrością patrzyliśmy za to, że macie słonecznie, duszno i burzowo. Ale teraz ro-, zrobiło się u nas ciepło i tak to lato cieszy. To, że można w klapkach chodzić. Chociaż ja ogólnie lubię, jak wiecie, ja lubię bardzo angielską pogodę i ona mi bardzo odpowiada. I to jest coś bardzo bliskiego naturze, jaką ja mam. Ale tak cieszy to lato. Cieszy ta słoneczność, cieszy ta wybujała zieleń i dzisiaj właśnie o niej chcę mówić i być wdzięczną za te kopy zieleni, za to, że całe nasze miasto jest zanurzone w kopie zieleni i jeżeli kiedykolwiek będziecie w Anglii, zapraszam Was, żebyście przyjechali do Halifax, żebyście zobaczyli, jak jest tu pięknie, nie? I mam sąsiadkę Sonię, która ma dom, z którego się wychodzi i można wejść od razu jakby w las. Cudownie. Chociaż od ulicy w ogóle tego nie czuć i nie widać, kiedy patrzy się na jej dom, to kiedy wchodzi się do tej zaczarowanej krainy, jest cudownie. I to wszystko mnie tak cieszy, ta zieleń. To, że jest czasami chłodno w Anglii, też mnie cieszy, ale też jak już przychodzi lato, jest ciepło, to też mnie to bardzo cieszy. Chcę być wdzięczna za takie rzeczy, nie tylko za jakieś głębokie, duchowe przeżywania, ale też za taką normalność zieleni. Jestem wdzięczna.